Pan Słomka i afrykańskie zwierzęta. Część druga.
Dzień doberek, zaczynajmy poszukiwania.
Czy ktoś widzi pierwsze zwierzę?
Tak. Jest niebezpiecznie blisko krokodyla.
Rzeczywiście, żyrafa powinna mieć się na baczności.
Pierwsze, co rzuca się w oczy, to ta długa szyja.
Dzięki niej może zjadać liście oraz owoce z najwyższych drzew.
Niewiele zwierząt tam dosięga, więc może sobie spokojnie przeżuwać to swoje jedzonko. Tak jak teraz.
Uwaga, mamy kolejne zwierzę.
To barwny ptak, papuga. I umie powtarzać niektóre słowa.
Sprawdźmy to.
Halo? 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 Halo, halo? Haha, można by ją było nauczyć zamawiać pizzę.
Zwróć uwagę, jak różnego koloru mogą przybierać pióra tych ptaków.
Chyba mogą mieć wszystkie kolory, jakie tylko znam.
Papugi jedzą mieszanki warzyw, owoców, orzechów i nasion.
I tutaj właśnie dziobią słonecznika.
A tymczasem mamy kolejnego bohatera.
Jest blisko ekranu i wydaje się duży, ale tak naprawdę to najmniejszy zwierzak ze wszystkich, które dotychczas poznaliśmy.
To prawda. Z pewnością wszyscy zauważyli, że świetnie przygotowałeś się do tej podróży.
Miło mi, dziękuję.
Może pamiętasz, jak nazywa się ta mała jaszczurka?
Myślę, że dużo osób wie, to kameleon. Papuga miała piękne kolory piór, ale kameleon może te kolory zmieniać i to jest w nim niesamowite. Kameleony są także doskonale przystosowane do życia na drzewach. Ma palce w rodzaju szczypiec, dlatego tak dobrze trzyma się gałęzi. Ma także lepki język, którym z łatwością poluje na owady i nieduże pająki. I w sumie to nie są takie małe, bo ich ciało może osiągnąć 60 cm długości.
Ciekawy opis. Teraz dla odmiany pojawił się bardzo duży zwierzak.
Hipopotam!
Dokładnie tak.
No to jest jednak grubasek. Taka duża świnka.
To prawda, ale nie są spokrewnieni.
W ciągu dnia najczęściej pozostają w wodzie, a aktywne są dopiero po zmierzchu. Wtedy skubią trawę na łąkach w pobliżu wody. Zjadają także rośliny wodne. Są indywidualistami, ale żyją w stadach. Ktoś tutaj zgłodniał. Pojadł, a teraz się wyleguje w wodzie.
Słychać już kolejne zwierzę.
I już się pokazał. To też jest duży zwierzak.
To prawda. To jest nosorożec.
Pierwsze, na co zwraca się uwagę, to ten wielki róg na nosie. To naprawdę duże zwierzę, bo może ważyć nawet ponad 2 tony. Do tego potrafi całkiem szybko biegać. Są raczej samotnikami, a jeśli żyją w grupach, to niedużych. I tworzą je raczej samice z młodymi. Zwróćcie uwagę na te śmieszne, nieduże uszy. Czasem, żeby ochronić się przed słońcem, pluskają się w błocie, tak jak teraz widzimy. A teraz pojawił się jakiś przedziwny ptak bardzo blisko mnie. Nie mam pojęcia, jak on się nazywa.
Jeśli nosorożec miał róg na nosie, a ten ptak ma róg na dziobie, to jak myślisz, jak się nazywa?
No tak. A? No chyba dzioborożec.
Dokładnie, dzioborożec. Żywią się głównie owocami, owadami i małymi kręgowcami. Co ciekawe, kiedy samica złoży jaja w dziupli drzewa, samiec zamurowuje ją błotem, aby była bezpieczna. Pozostawia jedynie niewielki otwór, przez który dostarcza pokarm.
Ciekawe, jak oni wpadli na ten pomysł.
Posłuchajmy jeszcze przez moment ich charakterystycznego śpiewu. Tymczasem w oddali pojawiło się kolejne zwierzę.
Tak, a nawet grupka. Ja je znam, to są hieny. Podobnie jak gepard mają centki. Hieny to takie duże psy. Żyją w stadach nawet liczących do 80 osobników. A ich przywódcą jest samica. Są drapieżnikami. Czasem tak długo biegną za swoją ofiarą, aż ta się zmęczy. O, a tutaj takie małe dwa słodziaki. Halo? A już nic. Chciałem, żebyście tylko pokazali pyszczki.
A czy widzisz, kto wygląda zza trawy?
O tak, to też są słodziaki. To surykatki. Cała rodzinka. Wyglądają, jakby stały na apelu szkolnym.
Surykatki żyją w dużych grupach, liczących nawet do 30 osobników.
Wspólnie wykopują nory i korytarze, w których mogą chować się przed niebezpieczeństwem.
Dokładnie. A w tym czasie ktoś stoi i czuwa, rozglądając się po okolicy.
I w razie czego szybko informuje inne surykatki o ewentualnym niebezpieczeństwie. A po pracy, wiadomo, trzeba znaleźć czas na odpoczynek i zabawę. Surykatki żywią się małymi bezkręgowcami, owadami i roślinami. Czasem uda im się upolować nieduże węże, jaszczurki, a nawet drobne ptaki. Czasem podkradają po prostu jaja nienarodzonych zwierząt.
Na horyzoncie pojawiło się ostatnie zwierzę.
Tak, to szympans. Większość czasu spędzają ponad ziemią, w koronach drzew. Świetnie się przemieszczają, skacząc z gałęzi na gałąź. Żyją w dużych grupach, które mogą liczyć nawet ponad 100 osobników. Przywódcami są najstarsze i najbardziej doświadczone szympansy. Bardzo rzadko w grupie dochodzi do aktów agresji. Raczej są roślinożercami, ale zdarza się, że urządzają polowania. Niesamowite jest też to, że potrafią wykonywać narzędzia i posługiwać się nimi. Na przykład jakieś patyki i proste źdźbła, którymi polują na owady. A dużymi gałęziami potrafią odstraszać wrogów. Umiejętności te przekazują młodym, które bardzo chętnie się uczą.
Tymczasem wśród traw naszej sawanny pojawiło się kolejne zwierzę. Nie wystraszcie się.
Ojej, to guziec! Jak ktoś oglądał Króla Lwa, ojoj, to wie, że ten bohater nazywał się Pumba. Ma bardzo charakterystyczną grzywę na karku i grzbiecie i cztery kły, które ocierają się o siebie i ostrzą, kiedy rusza szczęką. Służą mu m.in. do grzebania w ziemi i do walki.
Są roślinożerne, ale czasem zjadają małe bezkręgowce. Mogą ważyć nawet ponad 100 kilo i biec ponad 50 km na godzinę. Tylko nie to na sam koniec!
Koniec części drugiej.
Zróbmy jeszcze szybkie przypomnienie zwierząt z drugiego odcinka, ok?
Bardzo dobry pomysł. A więc zaczynamy. Pierwsze zwierzę.
Żyrafa.
Drugie.
To łatwe. Papuga.
Trzecie.
Kameleon.
Czwarte.
Hipopotam.
Piąte.
Nosorożec.
Szóste.
Dzioborożec.
Siódme.
Hiena.
Ósme.
Surykatka.
Dziewiąte.
Szympans.
I dziesiąte.
Guziec.
Bardzo dobrze.
Cieszę się, wy też świetnie się spisaliście. Dziękuję, że oglądaliście i do zobaczonka. Pa, pa!
Pan Słomka i afrykańskie zwierzęta.